Cześć moi drodzy, mam dla Was niespodziankę. Jak widać, jesteśmy w miejscu, które na pewno bardzo dobrze znacie. Na Firleju, a tu jest niespodzianka.
Witam Was wszystkich po dłuższej nieobecności.
<laughs> Wrócił w końcu, on wrócił.
Jak widzicie, wróciłem do Was. No i działamy, działamy.
Poświęciliśmy dzisiaj chwilkę właśnie na sprzątnięcie tego miejsca, którym się opiekujemy tutaj na Firleju. Przejdziemy, to Wam pokażemy.
No oczywiście jest dużo czyściej niż było.
No już woreczek śmieci tam leży koło samochodu.
Chlubnie to wygląda.
Także zrobiliśmy tu małą robotę. Jeszcze mamy w planach właśnie tu coś podmurować, żeby to schludniej, fajnie wyglądało. Także zawsze jakoś tam się uczci pamięć tych ludzi, którzy tutaj zginęli, a jeszcze się zajmiemy tą drugą mogiłą i ewentualnie próbą jakąś działania tutaj więcej na tym terenie. Może dogadamy się z Urzędem Miasta Radomia, żeby tutaj przy ulicy gdzieś jakąś tabliczkę pamiątkową postawić z opisem tego miejsca, żeby ludzie wiedzieli więcej na temat historii tego kawałka skrawka lasu.
No i oczywiście prosilibyśmy o niezaśmiecanie tego miejsca, bo uciążliwe
No, uciążliwe jest to. Jak wyblakną te kartki, które tam na drzewach wieszam, o nieśmiecenie, że to jest miejsce pamięci, bo może niektórzy nie wiedzą, to co rusz nawet pod samą kartką są tak zwane małpki i inne rzeczy, także no siatki
amatorów wysokoprocentowych trunków.
trunków, <laughs> tak dokładnie.
Czyli prosilibyśmy o niezaśmiecanie tych miejsc, bo to jest nasza ciężka praca, którą tutaj wkładamy.
Mhm.
No i myślę, że będzie to jakoś fajnie wyglądało w przyszłości.
No, sorry za słabą jakość, ale naprawdę jest już późna godzina i tak dalej, a jeszcze coś miałem powiedzieć. Michał wrócił i działamy prężnie, mamy teraz fajnych kilka tematów, na które czekaliśmy, pandemia już ustaje, możemy robić więcej, szerzej i prosimy Was również o to, żebyście w miarę możliwości naszą stronę gdzieś tam polecali, znajomym pokazywali i tak dalej. Może ktoś się trafi, kogo interesują takie rzeczy, typu nasze poszukiwania, odkrywanie tej historii ziemi radomskiej i tak dalej, chociaż w planach mamy działać szerzej. Czekam na pozwolenia z dalszych rejonów, mniej więcej 200 km od Radomia, pi razy drzwi. I co jeszcze? Jeżeli, o właśnie, to zawsze chciałem dodać, jeżeli macie jakieś informacje od babci, dziadka, starszej osoby na temat jakichś ciekawych rzeczy, typu jakaś miejscowa legenda, czy zatopiony, porzucony pojazd, rozwalony w czasie wojny i tak dalej, śmiało możecie do nas to zgłaszać, czy jakieś schowki, depozyty, zawsze przyjedziemy, pogadamy, pomożemy.
Zajmiemy się tym, żeby jakkolwiek, nawet przecież jak się nic nie znajdzie, to sama frajda jest z tego, że szukamy, w międzyczasie coś fajnego innego wyjdzie.
Mhm.
Zawsze uratujemy kawałek historii, kawałek jakiegoś przedmiotu, no i tyle. I właśnie, widzimy się w niedzielę w Skaryszewie, najprawdopodobniej. <laughs> To jest zwieńczenie tego całego dzisiejszego krótkiego filmiku.
<laughs>
W Skaryszewie na giełdzie, w Cyganerii, tutaj akurat kończę rozmowy z właścicielami, żebyśmy wystawili stoisko nasze. Wraz z muzeum w Studziankach Pancernych weźmiemy trochę rzeczy i zrobimy frajdę też dzieciakom. Mam fajny pomysł na to, żeby jak się pokażecie z dziećmi, żeby te dzieciaki się fajnie zajęły. Przy okazji będziemy mogli porozmawiać z wami, przybić piątkę i może rozdać kilka gadżetów. <laughs> To już zostanie w niespodziance.
Także do zobaczenia w niedzielę.
Cześć.
Cześć.